Świadomy zagrożeń znaczy bezpieczny to hasło debaty społecznej zorganizowanej 25 października w Zespole Szkół nr 1 w Kozienicach. Poza uczniami, dyrekcją i nauczycielami placówki w spotkaniu uczestniczyli zaproszeni goście: zastępca burmistrza gminy Kozienice Dorota Stępień, wicestarosta Małgorzata Bebelska, komendant powiatowy policji w Kozienicach inspektor Sławomir Rek, a także przedstawiciele gmin z naszego powiatu i osoby reprezentujące instytucje wspierające i współpracujące z kozienicką policją oraz propagujące działania na rzecz szeroko pojętego bezpieczeństwa. Debatę rozpoczął komendant Sławomir Rek, który przedstawił stan bezpieczeństwa na naszym terenie, omówił zagadnienia dotyczące struktury organizacyjnej i działań wykonywanych przez komendę. Inspektor Rek opowiedział też o sposobach zgłaszania na policję zagrożeń za pomocą Krajowej Mapy Zagrożeń Bezpieczeństwa i omówił działanie aplikacji Moja Komenda. O niebezpieczeństwach czyhających na młodych ludzi opowiedziała sierżant sztabowy Ewa Kostrzewa. Poprzez prezentację multimedialną i filmy profilaktyczne policjantka przypomniała uczestnikom spotkania wybrane zagrożenia i sposoby ich uniknięcia. Mówiła m.in. o działaniach narkotyków i dopalaczy, o bezpiecznym poruszaniu się w internecie, o różnych metodach oszustw, w tym także na tak zwanego wnuczka, oraz o bezpieczeństwie w ruchu drogowym. Zgromadzeni mieli również okazję do zadawania pytań policjantom, podzielenia się spostrzeżeniami na temat zagrożeń i złożenia funkcjonariuszom ewentualnych wniosków. Na koniec sierżant sztabowy Ewa Kostrzewa zaprosiła młodzież do odwiedzenia stoisk prezentowanych przez funkcjonariuszy z Komendy Wojewódzkiej Policji z siedzibą w Radomiu, w tym m.in. z Wydziału Kadr i Szkolenia Sekcji Doboru, Laboratorium Kryminalistycznego, Wydziału Prewencji, Wydziału Ruchu Drogowego, a także Samodzielnego Pododdziału Kontrterrorystycznego Policji czy stoiska przygotowanego przez Zespół Kadr i Szkolenia z Komendy Powiatowej Policji w Kozienicach.